W dzisiejszym filmie opowiem o tym, w jaki sposób złagodzić objawy dny moczanowej. W trakcie dzisiejszego filmu przedstawię również przepisy, które w niesamowity sposób zmniejszają nasilenie choroby w ostrej fazie. Otóż dna moczanowa to choroba zapalna stawów, której przyczyną są odkładające się w stawach kryształki kwasu moczowego, które powodują ostry ból. Do tej sytuacji dochodzi z reguły, choć nie zawsze, w wyniku nadmiernego stężenia kwasu moczowego we krwi. Przyczyn nadmiaru kwasu moczowego w krwi jest kilka. Są to między innymi jego osłabione wydalanie poza ciało, zbyt duża produkcja przez organizm i, co bardzo ważne, niewłaściwa dieta. A teraz przejdźmy już do pierwszego przepisu. Przepisu na koktajl doktora Skoczylasa, który gasi stan zapalny i łagodzi ból w przebiegu dny moczanowej oraz zapobiega kolejnym atakom choroby. Ten koktajl powinien składać się z 200 ml wody, 10 g zmielonych migdałów, 40 g zblendowanych wiśni, około 20 g jogurtu naturalnego i 30 g proszku jagód acai. Ta kombinacja gasi przyczynę choroby w zalążku. Zacznijmy od pierwszego składnika koktajlu, czyli od migdałów. Otóż zasadność stosowania migdałów w tej ilości w przebiegu tej choroby potwierdza nauka. W badaniu pod tytułem Suplementacja migdałami zmniejsza poziom kwasu moczowego czytamy. W szóstym tygodniu stężenie kwasu moczowego było o 13% niższe w przypadku migdałów pakistańskich i 16% niższe w przypadku migdałów amerykańskich. Naukowcy wskazują, że związki zawarte w migdałach blokują przekształcanie się puryn do kwasu moczowego, a to dzięki zdolności do hamowania enzymu o nazwie oksydaza ksantynowa, który ten proces umożliwia. Przejdźmy dalej. Po co w składzie koktajlu znajdują się wiśnie i jaki mają wpływ na przebieg tej choroby? Otóż wiśnie, podobnie do migdałów, hamują enzym, który przekształca puryny do kwasu moczowego. Dzięki tej właściwości skutecznie obniżają jego poziom we krwi, zapobiegając tym samym jego tworzeniu się, a kolejno odkładaniu się kryształków w stawach i innych strukturach ciała. Ale w dzisiejszym koktajlu pojawiają się także jagody acai w ilości zaledwie 30 gramów. Ich tajemnicą jest ogromna zawartość witaminy C, która to witamina, jak dowodzą naukowcy, blokuje tworzenie się kwasu moczowego, a tym samym gasi objawy choroby. 100 gramów tych jagód zawiera aż 1500 mg witaminy C. Zatem 30 gramów tego surowca to ilość, która jest wykorzystana w koktajlu. Zawiera w sobie bowiem mniej więcej 500 mg tej witaminy. W badaniu pod tytułem Wpływ suplementacji witaminą C na ryzyko dny moczanowej czytamy, że dawka witaminy C, która miała wpływ na przebieg tej choroby, wynosiła właśnie 500 mg. I w końcu odnajdujemy informację, że przyjmowanie witaminy C zmniejszyło liczbę nowych rozpoznań dny moczanowej o 12%. A w odnośniku na dole tego filmu znajduje się pełna wersja tego odcinka. Kliknij, bo warto go wysłuchać.